U mnie dzisiaj dzień kuriera i to nie jednego, chyba z każdej firmy przyjechał. Na Vinted taką sukienkę dla Liwii kupiłam, bardzo fajna. Mamy chrzciny w rodzinie na początku czerwca, więc myślę, że będzie idealnie pasować. A reszta? A reszta moja? To chyba też dla dzieci. A sobie zamówiłam taki komplet. Spódnica jest taka bardzo przyjemna. Jedyny minus to, że te guziki, ale tak jest z guzikami, grzybkami, że one się tak wyginają na boki. Zawsze mnie to denerwuje. A góra, co do góry mam zastrzeżenia, bo jest sztywna. To jest takie mięciutkie, a to jest takie naprawdę sztywne jak obrus, ale może po praniu by to zmieniło się. Nie wiem, zobaczę, przymierzę, podejmę decyzję, ale ogólnie ładnie. I zaszalałam. <laughs> Taką koszulę w truskawy sobie zamówiłam. Fikson, towarzyszko, co o tym myślisz? Powiedz, głaskaj, głaskaj, a nie ty oglądasz.